Cześć. Jeśli jesteś programistą, tak jak ja, to zapewne zastanawiasz się, co możesz zrobić, żeby być lepszy w tym, co robisz. Najczęściej odpowiedź brzmi: naucz się nowej technologii, naucz się nowego języka programowania, frameworka, rozwijaj swoje umiejętności pracy w zespole, umiejętności code review, czy współpracy z klientem i tak dalej, i tak dalej. Generalnie nabywaj nowe umiejętności. A to, co ja Ci powiem jako moja rada i coś, co ostatnio po prostu rozwaliło mi czachę, jak się o tym dowiedziałem, to najlepszym sposobem na to, żebyś był lepszym programistą i co najlepsze, możesz zrobić to już dziś. Możesz wprowadzić te zmiany już dziś. Jest idź spać.
W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Dlaczego? Ostatnio przeczytałem książkę pana Matthew Walkera o tytule Why We Sleep. Jest polska wersja, brzmi: Dlaczego śpimy? Odkrywanie potęgi snu i marzeń sennych. Wychodzi na to, że sen jest dla nas tak samo ważny jak oddychanie. Ważniejszy nawet niż jedzenie czy em, aktywność fizyczna, bo jeżeli nie śpimy dobrze, to i jedzenie nie będzie dobrze na nas wpływać e, i e, również nasze mięśnie nie będą się odpowiednio regenerować po treningu. Dlatego sen jest podwaliną wszystkiego. Natomiast e, dlaczego on jest ważny dla nas jako dla programistów? Dla mnie numerem jeden z tej książki jest, że sen jest kluczowy dla, dla procesu zapamiętywania. Czyli kiedy śpimy, to wszystkie nasze wspomnienia z poprzedniego dnia są zapisywane w głębszych partiach naszego mózgu. Można by to przyrównać do zapisywania danych na komputerze z pamięci RAM do, na dysk twardy. I teraz niewystarczający sen o złej jakości albo za krótki, to, to jest tak jakby odcięcie nagle zasilania dla komputera, który przeprowadza taki proces. Co się stanie z tymi danymi w ramie? One zostaną bezpowrotnie utracone. I dokładnie to samo dzieje się z naszymi wspomnieniami. Jeśli nie damy sobie odpowiedniego snu, to wspomnienia, które zgromadziliśmy w ciągu danego dnia, nie zostaną w pełni zapisane i one zostaną bezpowrotnie utracone. Dlatego, że nasz mózg musi zwolnić sobie miejsce na y, krótkotrwałe wspomnienia na dzień następny. Dlatego tak ważne jest, jeżeli przyswajamy nową wiedzę, a my jako programiści żyjemy w środowisku, w którym bardzo dużo się zmienia, bardzo często dużo się uczymy, to jest przecież ciągła nauka, jak zapewne wiesz, To dla nas jest to kluczowe, bo jeżeli nie będziemy, jeżeli nie będziemy dobrze spać, to mimo dużych nakładów na naukę nowych rzeczy nie będziemy ich dobrze zapamiętywać. Kolejną kwestią jest wpływ na układ odpornościowy. Regularne sypianie po sześć siedem godzin dziennie totalnie rozwala nasz układ odpornościowy, przez co po prostu będziemy częściej chorować. No, nie jest to ani przyjemne, ani dobre dla naszego, dla naszej pracy, dla, dla naszego rozwoju. Co więcej, sen, krótki sen, zły sen, rozregulowuje naszą gospodarkę cukrową, przez co możemy, podnosi się nasze, podnosi się ryzyko zachorowania na cukrzycę, ale też również inne choroby psychiczne, takie jak depresja, niepokoje czy nawet myśli samobójcze. No, to brzmi trochę hardkorowo, ale to, co, to, co dotknie cię na co dzień, i ja widziałem u siebie ogromną różnicę w tym aspekcie, jak zacząłem lepiej spać, to nasze emocje. Niewystarczający sen powoduje, że stajemy się psychopatami. Zupełnie wyłączają się obszary naszego mózgu odpowiedzialne za empatię i tak dalej. Więc jeżeli chcesz dobrze pracować w zespole, dogadywać się z klientem, dogadywać się z współpracownikami, to musisz, musisz spać dobrze. Mówiłem wcześniej o zapamiętywaniu informacji, ale dobry sen wpływa też na przyswajanie informacji, czyli jeśli jesteśmy wypoczęci, to lepiej do nas dotrą te nowe informacje, a potem też zostaną lepiej zapamiętane. Także to jest, to jest win-win. Badania wykazały też, że ludzie, którzy więcej śpią, są bardziej kreatywni. Po prostu mają taką y, świeżość umysłu, która pozwala im mm, wpadać na lepsze pomysły. Dodatkowo ekonomiści przeprowadzili też badanie, y, i to jest też opisane w tej książce, y, gdzie udowodnili, że ludzie, którzy śpią więcej, więcej zarabiają. Szczegóły w książce, ale naprawdę ciekawa sprawa. I teraz jeszcze parę, parę informacji, które dla mnie na przykład były dosyć um, nowe. Mnie, mnie bardzo zdziwiły. Po pierwsze, nie da się odespać e, snu, którego nam brakuje. Czyli jeżeli w ciągu tygodnia nie dosypialiśmy, to nijak nie, nie odzyskamy tych e, utraconych szans, śpiąc po dwanaście godzin w weekend. Kolejną ciekawą rzeczą jest kawa. Jeżeli tak jak ja kochasz kawę, to musisz wiedzieć, że kofeina zawarta w jednej filiżance kawy, takiej przeciętnej, potrzebuje aż, nasz organizm potrzebuje aż ośmiu godzin, żeby pozbyć się jej całkowicie z organizmu. Czyli jeżeli a, wypijesz kawę o siedemnastej, no to siedemnaście plus osiem to jest pierwsza w nocy, tak? To, to, to nie będziesz miał kofeiny w organizmie dopiero o pierwszej w nocy. A kofeina blokuje takie receptory odpowiedzialne za poczucie zmęczenia, więc jeżeli późno będziesz pił kawę, to ciężej ci będzie zasnąć. To jest temat rzeka, ale generalnie w skrócie kawa tak, ale rano i wczesnym popołudniem. Mówiłem wcześniej, że musimy spać odpowiednio, ale co to właściwie znaczy odpowiednio? Niektórzy mówią, że o, mnie to wystarcza tam pięć godzin snu. Według autora książki jest jakiś jeden promil promila y, społeczeństwa, które faktycznie tak ma, że funkcjonuje bez żadnych widocznych zaburzeń na jakichś pięciu godzinach snu. Natomiast dla zatrważającej większości z nas tym minimum do spania jest około ośmiu godzin. Może to być może trochę mniej, trochę więcej, ale około tych ośmiu godzin, siedem i pół to jest tak minimum. Natomiast to, ile leżymy w łóżku, nie równa się temu, ile śpimy. Czyli jeżeli ja się nawet kładę o dwudziestej drugiej, to może być tak, że ja raz zasnę za, za pięć minut, ale może być tak, że zasnę za pół godziny. Więc na to też trzeba wziąć poprawkę. Jeśli chcemy dobrze wiedzieć, dosyć dokładnie wiedzieć, ile śpimy, to warto pomyśleć o jakiejś aplikacji monitorującej sen. Ja używam na przykład Sleep Cycle na Androida, czy o jakiejś opasce, na przykład Mi Band albo Fitbit. Wtedy będziemy mieli dodatkowo jeszcze dane na temat tego, ile czasu jesteśmy w jakiej fazie snu, bo to też ma znaczenie. I tu przechodzę do kolejnej kwestii, czyli jakości snu. No bo jedną rzeczą jest spać te osiem godzin, a inną rzeczą jest, jak dobrze śpimy. I tu oczywiście szczegóły są w książce, ale w skrócie yy, powinniśmy mieć takie regularne cykle półtora godzinne snu, gdzie wchodzimy w fazy, odpowiednie fazy N R E M i R E M. Jeżeli jesteśmy nieodpowiednio przygotowani do snu, czyli na przykład za dużo e, światła niebieskiego wieczorem do naszych oczu dotarło, czy wypiliśmy alkohol, czy właśnie e, tej kofeiny jest za dużo w organizmie, to po prostu e, może i będziemy spać, ale ten sen nie będzie jakościowo wystarczająco dobry. Więc tu warto, warto pomyśleć o takich rzeczach jak ograniczanie światła niebieskiego wieczorem, które, które generalnie źle wpływa na, e, ogranicza wydzielanie melatoniny, ogólnie e, ograniczanie źródeł światła przed snem, czyli na przykład e, nie patrzenie się właśnie w telefony, w komputery, ale także wyłączanie jakichś górnych, mocnych świateł w domu i zapalanie jakichś mniejszych i ogólnie o relaks przed, przed snem. Nie powinniśmy kłaść się do łóżka pobudzeni, czyli ćwiczenia fizyczne też powinny być wcześniej.
Także idziemy spać w spokoju. To, co autor jeszcze doradza, to żeby chodzić spać i wstawać o tej samej porze, nawet w weekendy, ponieważ dobrze jest mieć taki regularny rytm, czyli na przykład chodzić spać o dwudziestej drugiej, wstawać o szóstej codziennie. I tutaj ciekawa rzecz, tak jak autor zauważa, praktycznie każdy z nas ustawia budzik po to, żeby się obudzić, ale mało kto ustawia budzik po to, żeby iść spać. Więc warto o tym pomyśleć, żeby ustawić sobie budzik na jakąś dwudziestą pierwszą czterdzieści pięć, czy jeżeli chcemy iść spać o dziesiątej, który przypomni nam po prostu, że hej, zaraz idziemy spać. I ostatnią jeszcze radą na dobry sen jest zadbanie o zaciemnienie sypialni. Ja na przykład mam od niedawna rolety zaciemniające i generalnie jak kładę się spać, to nie widzę niczego i to jest super, dlatego że idealnie światło nie powinno padać na nasze ciało, niebieskie światło, a tego jest pełno dzisiaj za oknami, bo to zdecydowanie wpływa na nasz sen. Bardzo Ci polecam książkę Why We Sleep Matthew Walkera. Ja akurat ją przesłuchałem w aplikacji Storytel, którą polecam. Jest to, jest to tak, taki Spotify dla audiobooków. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że skorzystasz z tego filmu i dzięki za oglądanie.